Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest bariera, której dawno już nie widzieliśmy. Witaj, śmierdol, przyjacielu, nie myśl sobie, że będzie dzisiaj tak lekko, ponieważ pan się dzisiaj wyprowadza, o tak. Została nam już tylko jedna nitka achievementu, ta, zrobię, ta ze zrobieniem Withera, ja znowu oczywiście nie mogę sobie poradzić z zdobyciem tych Wither Skeletonów, kompletnie nie mogę ich znaleźć, przeszukałem absolutnie cały Nether i nie ma nawet jednej sztuki, nie, nie respią mi się te szkielety, w ogóle jest kompletna jakaś tragedia. Więc dzisiaj musimy się pożegnać z tym towarzystwem, tak samo jak ostatni, i przechodzimy na kolejną mapkę. Mówiliście, że chcecie trzeci sezon, więc macie trzeci sezon, bez, bez narzekania mi proszę. Poza tym zapraszam was do subskrybowania tego kanału, jesteśmy już bardzo blisko dziewięciuset tysięcy. Mi się wydaje, że brakuje nam chyba dwudziestu tysięcy albo trzydziestu tysięcy, więc warto subskrybować, zobaczymy. Być może uda nam się dojść do tego, do tych dziewięciuset tysięcy w ciągu najbliższych dwóch miesięcy, bo mi bardzo miło i byłaby to wielka nagroda, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, zrób to teraz. No, więc do zobaczenia za chwilę. Dzisiaj mamy do przetestowania nową mapę, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jest to Captive Minecraft dwa, ponieważ trójka okazała się jakaś strasznie zbugowana i ciężko jest na niej grać. Naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. Wchodzę tutaj pierwszy raz i jesteśmy na nowiuteńkiej barierze w pustyni. Jest tu mnóstwo tych różnych e, case'ów. Jakich case'ów? Case opening? Co? O czym ty mówisz, człowieku? Zwariowałeś? Pierwszy achievement! Ej, to zawsze daje taką satysfakcję, jak ta, wiecie, jak ten world border się powiększa przy pierwszym achievemencie. To jest ta satysfakcja, to jest <laughs> mega fajne, ja się z tym strasznie jaram. Ale gdzie jest drewno? Jak mamy zrobić getting wood, jak to nie ma żadnego drewna? Fatalnie! Jaki jest kolejny achievement? Getting wood! Ataka trzy, okej. No dobra, no wychodzi na to, że chyba musimy się tutaj rozkopywać, no bo kurczę, co innego możemy zrobić? Ale masakra, kurczę, pierwszy jestem w takim gameplayu, gdzie pierwszy, wiecie, klocek nas nie przybliżył do zdobycia drewna. To jest mega dziwne, ale to możemy się wykopać w dół, więc nie ma, wiecie, nic straconego, spokojnie, zaraz to ogarniemy, spokojnie. Poza tym już za chwilkę będą koszulki właśnie z bariery, więc jeżeli jesteście tym zainteresowani, to koniecznie musicie to sprawdzać, może to jest ewidentnie do zrobienia, żeby tutaj kopali ludzie, bo kopię w dół i dalej jest piasek, a wszędzie w bokach są, widzicie, skałki. Dokąd się dokopiemy? Jestem mega ciekawy dokąd, zaraz zobaczymy. O, jest skałka, to niedobry znak, to niedobry znak, znaczy gdzieś tutaj coś musi być. Kurczę, tylko tego teraz wolałbym nie skopywać, bo jednak mi tu coś może spaść. No chyba, ej, chyba nie, okej, to jest ciekawe. No dobra, więc skoro nie dół, to może góra. Może musimy się wdrapać na szczyt, żeby zauważyć coś, co nas interesuje, bo na razie tutaj absolutnie nic nie widzę ciekawego, ale chyba nie, bariera się tutaj już kończy. Ej, to zaczyna się robić naprawdę niebezpieczne i ciężkie. Szczyt bariery i dalej nic, no dobra. Wybaczcie w ogóle za moją nie dzisiejszą aparycję, prawda, przepraszam. Dzisiaj jestem takim trochę żulikiem, bo ogólnie nie, dawno nie byłem fryzjera i wygląda jak po prostu kompletny menel, więc soreweczka, ale już niedługo naprawię. No pozostaje nam kopać ten kamień, kurczę, a moja myszka jeszcze nie domaga, więc trochę lepiej było, jakby jednak nie trzeba było tego robić. Mam nadzieję, że już pod tym będzie coś. No jest, dobra, jesteśmy uratowani. Uwaga, Room of Monuments po raz drugi. Dawno już tego, kurczę, nie widzieliśmy, a to są same jakieś szkła, chyba trzeba będzie to porozbijać, żeby coś tutaj się ujawniło. A tutaj? No proszę, dalej żadnego drewna, czyli musimy się chyba kopać jeszcze niżej, no dobra. Znowu piasek i tym razem troszeczkę żelaza. No dobra, ale żelaza nie możemy wykopać tym klockiem, więc musimy niestety szukać kamienia, zanim cokolwiek innego tutaj zrobimy. Mamy bardzo niewielką wytrzymałość tego kilofu, który tu uzyskaliśmy, więc może być ciężko. O jest, pod tym jest jeszcze jeden pokój i tu jest drewno, dobra, czyli dobrze myślałem, że trzeba kopać w dół, wow! Ale jest to tylko jeden klocek drewna, co trochę mnie niepokoi, ponieważ jak pewnie wiecie, jeden klocek drewna niewiele jest nam jest w stanie pomóc, kurka wodna. Na szczęście jak zrobimy sobie crafting, dostaniemy, będziemy mieli dostęp, wiecie, do większej ilości drewna, ale zobaczcie, jak trzeba będzie teraz oszczędzać. Nie mamy żadnego drzewa i chyba tam dookoła też nie widziałem żadnego drzewa. Mamy za to skrzynkę, okej, obstawiamy w tym momencie pierwsza skrzynka, pierwszy looting, ten, jak to się nazywa? Pierwszy case opening w, tym, w tej serii, kurczę. Piszcie, co to może być i uwaga, ja otwieram na raz, dwa i trzy. Wow, jabłuszka i dobra, i będą te baule, więc być może wreszcie będziemy mieli, e, odzyskamy grzybowego Tadeusza, to by było piękne, ale coś czuję, że to prędko się nie wydarzy. Tu są jakieś, o, pochodnie też są, więc mega fajnie. E, pięć bloków kleju, więc całkiem przyzwoita liczba, ale i tak coś czuję, że na dole nic nie będzie ciekawego, więc wydaje mi się, że musimy się kopać, chociaż nie, już nie mamy, a nie, możemy sobie zrobić przecież troszeczkę drewna. Naprawdę waham się, czy w ogóle marnować drewno, bo jednak z drugiej strony przydało, przydałby nam się drewniany kilo, żeby, wiecie, kopać dalej w dół, ale z drugiej strony nie zas- zastanawiam się, czy przypadkiem tam na górze coś nowego się nie pojawiło. Jednak chyba warto było to sprawdzić. Tutaj mamy, o nie, czekaj, tutaj mamy kamień, dobra. Ej, to chyba, chyba jednak będziemy musieli zrobić troszeczkę patyków, chociaż kurczę, tam na górze były krzaki, które rzucają patyki. No dobra, trudno, najwyżej zmarnowaliśmy drewno. Mamy przynajmniej kolejny world border zrobiony, więc zbliżamy się już powoli do ściany, to jest dobry znak. Pierwszy cobblestone, więc będzie piec. Ej, nie wiem, czy wy też tak się tym jaracie, ale zaczynamy całą tą przygodę od początku i ja zawsze tym będę jarał, ponieważ już robimy to trzeci raz, ale za każdym razem to wygląda totalnie inaczej. No kto by się spodziewał, że na dole znajdziemy to drewno? Kurde. Mega fajne. Szkoda tylko, że drzewa nie będziemy mieli dostępnego niedługo, ale mój kolega, który grał w tą mapę, wspominał właśnie, że może być z tym drewnem ciężko, więc trzeba jeszcze na razie podchodzić do tego bardzo oszczędnie i nie marnować, to jest najważniejsze. A na dworze, no są jakieś patyki, tylko czy z tego wypadają patyki? Nie, nie wypadają chyba w tej wersji jeszcze patyki. Ajajaj, kurczę, to jednak musimy iść na dół. Dobra, więc uznajmy, że to będzie nasza tymczasowa baza. Ja tu rozkładam nasze graty. Zrobimy sobie kill off na pewno, bo potrzeba nam żelaza, a wiecie, yy, te getting hardware, czyli zdobywanie tego żelaza, to też jest achievement, który nam pozwoli, wiecie, awansować w tym wszystkim, więc miejmy nadzieję, że to nam pomoże. Do tego potrzebujemy piecyka, w którym będziemy musieli czymś przepalić i chyba do przepalania mamy te bowle, tak mi się wydaje. Że one tutaj są nie bez przyczyny, że, że prawdopodobnie trzeba właśnie nimi przepalić to żelazo, żeby nie tracić drewna. Takie mam podejrzenia. Albo jestem super sprytny, albo super naiwny, więc miejmy nadzieję, że jednak super sprytny. Jest i żelazo, getting hardware, super, więc powiększyliśmy tą barierę znowu o jeden klocek dalej. Kolejny z tej listy to są, to są diamenty, ale możemy też zrobić, kurczę, planks and sticks to make a sword. Musimy porobić narzędzia drewniane niestety. Więc tak też zrobimy. Zrobimy sobie mieczyk, który zużyje nam już trzy czwarte naszego drewna i zrobimy sobie tą oraczkę. Myk, mam nadzieję, że nie marnuję tego, ale jednak dzięki temu, wiecie, odblokowaliśmy dwa achievementy, więc bardzo możliwe, że na górze już mamy pierwszy case. Sprawdźmy to. Tak jest, dokładnie, mamy case. Dobra, czy z tego...
Nie, o, z tego wypadają patyki, dobra, niszczmy to jednak. Kurczę, myślałem, że jednak nie wypadają, ale jednak wypadają w tej wersji też. I to jest tak, że one chyba w każdej wersji wypadają, tylko po prostu miałem wyjątkowego pecha. O, patrzcie, Golden Hoe. Dobra, nie wiem, czy to mi się jakoś bardzo przyda, ale mamy przynajmniej pumpkin pie, więc zawsze coś. Kolejna skrzynia też do kolekcji, więc dobra, jest jakiś progresik, jest jakiś progresik, coś tam zaliczamy. Pochodnie nam się przydadzą, patrzcie, będziemy mogli skościć to wszystko po prostu. O, od razu lepiej, od razu szybciej. No dobra, zbijamy chyba to szkło, nie? Bo to jest chyba pierwszy monument. O, albo i nie, dobra, mam nadzieję, że czegoś nie spartoliłem, ale mam wrażenie, że spartoliłem jednak. Chyba że to się po prostu zamienia dopiero wtedy, kiedy... A, dobra, nieważne, najwyżej zbabroniłem, nieważne. Koleś przecież spartolił coś, no ale tak zawsze coś spartolić w każdej... Pamiętacie pierwszą serię, gdzie przez długi czas nie mieliśmy żadnego drewna? Wracamy do tego old school, coś czuję. No cóż, pozostaje nam chyba tylko ryć w dół, więc ja po prostu robię spiralne schody, takie wiecie, najbardziej klasyczne spiralne schody, jakie tylko się da. I zobaczymy, co nas czeka pod ziemią. Oj, bardzo szybko się doczekaliśmy, kurka wodna. Dobra, ale chyba tam jeszcze nie ma potworów z tego co słyszę, więc mi się wydaje, że lepiej wejść teraz niż później. Hello, czy coś tu ciekawego jest? Kurczę, strasznie ciemno, a ja nawet nie mam czym oświetlić. Wrócimy się chyba po którymś pochodnie, czekajcie. Jedna powinna wystarczyć na takie skautowanie. Jest troszeczkę tego węgla, dobra. Wykopiemy, zawsze jakiś level, jakiś progres. Na dworze słyszę, że burza. Tutaj będą te burze strasznie upierdliwe, bo tam to mieliśmy wygodę, ale tutaj już będą mega denerwujące, obawiam się. Kurczę, no musimy zrobić więcej pochodni, bo inaczej nie wydolimy. Pochodnie akurat są mega potrzebne, więc na nie nie będę żałował drewna. Nie mogą nam się tutaj respić potwory, bo skończymy bardzo źle, a już je słyszę, więc jednak lepiej było, gdyby one się od nas oddaliły. Tu jest taka podejrzana kupa gravla i mam, mam właśnie takie jakieś lekkie obawy, że coś się może wkrótce pojawić. O, spiralne schody na dół doprowadziły nas do kolejnego węgla, więc całkiem spoko. Nie wiem, czy ja sobie, czym ja będę bił oraczką? W ogóle ona jest dobra, efficiency pięć. W ogóle to czego jest komu potrzebne efficiency pięć na oraczce? Nie mam pojęcia. Nawet nie wiem, jak się ją po polsku nazywa. Na pewno nie oraczka. Słyszę niepokojące dźwięki, które sygnalizują, że jest tu bardzo dużo tych yy, pająków, do których się prawdopodobnie zbliżamy, co mnie dwukrotnie bardziej niepokoi. Okej! O nie, o nie, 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 o nie, bardzo źle, bardzo źle. Musimy tam szybko rozwalić ten spawner, bo on jest niestety dostępny, więc szybko. Ała, ty gnojku mały, proszę, zostaw pana, zostaw pana, zostaw, zostaw. Monster Hunter dostałem, dobra, jest dobrze. Struło mnie, co prawda, nie ziemsko, ale mamy dużo do jedzenia, jakieś pumpkin pie, kurczę, wpierdzielimy i zaraz będzie dobrze. O, tu jest dużo jeszcze tego, najsik. O, i są deski, kurde, zapomniałem, że przecież mogą być deski w tych kopalniach, nie! O nie, cześć. Yy, przepraszam, że tu jestem. Kurczę, szybko robię pochodnie, bo jest przypał. Przepraszam, nie chciałem tu przyjść. O, jest! Zobaczcie, żelazo! Matko jedyna, my tutaj to chyba się obłowimy w tych jaskiniach. To byś spodziewał w ogóle, że będzie kopalnia tutaj, nie? Nie myślałem, że kopalnia jest tak płytko. W ogóle sprawdźmy, na którym my poziomie jesteśmy. Jesteśmy na sto siedemdziesiątym trzecim poziomie, czyli super wysoko. Tak samo jak ostatnio. Będziemy musieli bardzo dużo się kopać na to, żeby dotrzeć do jakichś sensownych pól. I kopalnie są tak płytko. To jest dobry znak, moim zdaniem. Bardzo dobry znak. No to co, skoro tak daleko udało nam się zajść, to mi się wydaje, że jednak trudno byłoby zrezygnować z tego i nie kopać się jeszcze niżej. Zaraz będziemy wracać, więc spokojnie, dotrzemy zaraz tylko do jakiegoś pułapu, do kolejnej załóżmy jaskini i będziemy się powoli wracać.
O, jest żelazo, ale słyszę też zbliżającą się lawę, co mnie tak delikatnie, rzecz ujmując, niepokoi. Oj, kolejne żelazo! Nice, dobra, ile już mamy tych w ogóle rud? Strasznie dużo, chyba kilkanaście, nie, osiem. Ale będziemy mieli kilkanaście, jeżeli te wykopiemy. Dobra, idzie dobrze. Co prawda ciągle słyszę bulgotanie, więc nie wiem, czy już tą minąłem tą lawę, czy się do niej zbliżam, ale trzeba będzie na to uważać, żeby nie wpaść, kurka wodna, bo byłoby słabo, jakbyśmy wpadli. I kolejne żelazo, Boże, będziemy chyba kolej tutaj budować, jak tak dalej pójdzie, mamy tyle żelaza. Uciekając od tych wszystkich pająków, które tam siedzą, docieram właśnie na górę, gdzie, o, zostały nam już tylko ostatnie schodki do przejścia. Jest jeden pozytywny akcent tego wszystkiego, zdobyliśmy dużo drewna, więc myślę, że możemy się już na spokojnie wyprowadzić na górę. O, akurat mi właśnie się rozbił ten e, kilof, więc wjewamy na górę i tam zrobimy już taką małą, wiecie, prowizoryczną bazę. Ja nie chcę mieszkać w szałasie, ja jestem cywilizowanym człowiekiem, proszę mnie nie obrażać. Chociaż w sumie jak tak patrzę, to mogliśmy mieszkać w tej chacie, ale do tego, do czasu, kiedy tam dojdziemy, to chyba jeszcze dużo czasu. To jest niestety lipne, że tutaj będzie padał deszcz, więc możecie mi wybaczyć, czasami będę chyba jednak ten deszcz wyłączał, bo to jest troszeczkę upierdliwe, że on tutaj jest mimo wszystko. Żadne nowe skrzynie chyba się nie potwierały, nie, daleko mamy do wszystkich. No nic, tu będzie nasz domek, więc też obok tego domku e, zrobimy sobie taką małą zagrodę. Pewnie domyślacie się dla kogo, więc miejmy nadzieję, że niedługo uda nam się już go tutaj sprowadzić. Zobaczcie, jakiego będzie miał slocika. Nie będę szczędził śmierdolowi, będzie sobie tutaj łaził jak król po tej podłodze. Tak się będzie mu dobrze tej żyło, a nie będziemy mu oszczędzać, to jest nasz przyjaciel, prawda? Do tego zwróćcie uwagę, że blisko jest trzcina, niewiele trzeba będzie zrobić, a ta dolina w ogóle jest świetna do zamieszkania, jest chyba jeszcze lepszym miejscem do zamieszkania niż to miejsce, w którym byliśmy wcześniej. Tutaj naprawdę będziemy robić takie, wiecie, domki na skałach, mega się jaram tym miejscem, mi się wydaje, że to ma bardzo duży potencjał właśnie ta seria. Musimy tylko się troszeczkę rozkręcić, a i tak jesteśmy już całkiem blisko. Czy jest coś, co możemy jeszcze zrobić? Zabiliśmy potwora. Yy, Fajnie było zdobyć krowę, ale to wymaga zrobienia paru monumentów, więc to jeszcze chyba nie ten czas. Można było też coś zasadzić, ale nie ma dirta i słyszałem, że tutaj właśnie w tej części bardzo długo się zdobywa dirta. Zrobimy tutaj takie małe zabezpieczenie, żeby to się przypadkiem nic nie wydarzyło, ale najbliższa rzecz, którą niestety możemy osiągnąć, to jest chyba jednak kopanie w dół. Więc na koniec odcinka jeszcze zerknę w dół, mamy zagrodę dla śmierdola, mamy taki prowizoryczny domek, jeżeli tylko uda nam się do niego dokopać i mi się wydaje, że będziemy już niedługo gotowi. O, zobaczcie, teraz jest taki napis, jeszcze nie jest tak jak w czwartej części, wystarczy po prostu podejść do tego i podskoczyć, tutaj będziemy stawiać te rzeczy. O, czyli to są takie podstawowe kolory, zobaczcie, czerwony, jaki tu jest, niebieski i chyba żółty, tak, więc takie będziemy monumenty zdobywać. No nic, kwiatków ja na razie nie widziałem, ale może niedługo zdobędziemy. Nie wiem, na ile starczą te miski, ale miejmy nadzieję, że jak na jak najdłużej, bo, ta, bo to miejsce zdecydowanie nam się przyda. Zrobimy sobie jeszcze schodki na górę, ale to zrobię, wiecie, poza nagraniem, żeby was tutaj tym wszystkim nie męczyć. No tak, cztery achievementy i będziemy już mieli cały domek, w którym będziemy mogli sobie na spokojnie zamieszkać, więc to jest optymistyczny akcent tego wszystkiego. Raz, proszę bardzo i aha, jeszcze tarczę, jakbyśmy tarczę mogli zrobić, już nie wiem, czy to nie będzie marnotrawstwo drewna, ale jeszcze chyba nam tam troszeczkę zostało, więc miejmy nadzieję, że to nie jest marnotrawstwo drewna, ale tarcza jest mega potrzebna. Tu jest dużo drewna i tu możemy spróbować, ponieważ możemy rozbić właśnie te jeszcze stringi. O, i jeszcze więcej żelaza tutaj znajdziemy, mega fajnie. Miecze się co prawda szybko kończą, ale mamy jeszcze trochę tego miecza, tam chyba dalej też jest jakiś spawner, więc warto to sprawdzić, bo tutaj widziałem, że te jednak pająki dalej łaziły, a to jest niepokojące, jak one dalej łażą. O, jest skrzynia i mamy na szczęście jedną skrzynię, więc jesteśmy w stanie ją zcheatować i dobry miecz! Najsik, mega fajnie!
Jak na początkowy łup, myślę, że elegancko. Złazimy tam na dół, bo tam nas są rzeczy, które nas naprawdę ciekawią. Szkoda, że robiłem ten miecz, kurczę, bo on się jednak... Ten, który mamy, to jest całkiem niezły. Ten, który znaleźliśmy tutaj przed chwilą w tej jaskini. Ale kto by się spodziewał, że coś takiego znajdziemy? Być może właśnie na tej mapie będzie więcej takich artefaktów, bo tego nie było mało w poprzednich mapach. W sensie nie było dużo. Inaczej, nie było tego dużo w poprzednich mapach. No to w dół! Kolejna spiralna kopalnia. Zobaczymy. Być może teraz będziemy mieli więcej szczęścia i natrafimy od razu. O, od razu natrafiliśmy na kolejną. W sumie nie mamy więcej szczęścia, tylko po prostu mamy troszeczkę szczęścia. Słyszę tu szkielety i widzę kobla, co, który jest chyba spawnerem. Dobra, to dobrze, że znaleźliśmy tutaj spawner od razu. Tu jest jeszcze jakaś podejrzana ściana, okej, która brzmi co najmniej ciekawie. Nie wiem, co ona oznacza, ale zbijam to. Ej, zaraz to jest Red Stained Clay, właśnie teraz to ogarnąłem. Ej, możemy go postawić na górze i zrobić monument. Wracamy to, bo to może być świnia, czy to może być krowa, to może być krowa, może wróci śmierdol, Boże, nie mogę się doczekać. Uwaga, uwaga, raz, dwa, trzy. Jest monument complete, dobrze działa! Cześć, o mój Boże, Tadeusz! Wiedziałem, że ciebie tutaj spotkam, ty mały śmierdzielcu. Włazisz mi tutaj, ja cię tutaj obgradzam. Tyś! Drugi jest! O Boże, jest też Greta! To jest Greta! Greta i y, kurczę Tadeusz, wspaniale! Właź do tego. O, właź, właź, wejdź, wejdź, wejdź sam, wejdź samoistnie, wejdź tutaj, Tadeusz! Pakuję ja ciebie tutaj i tu siedzisz, tutaj i tu siedzisz. Dobra, proszę bardzo, miłego siedzenia, Tadeusz. Nie marudź, wiem, robię to dla twojego dobra. Ostatnio zabiłem wszystkie te krowy. Ty też bądź tutaj y, łaskawie ogrodzona, bo jak zginiesz, to będziemy mieli przekichane wszyscy. Ała, jeszcze ja tu wpadłem, świetnie. Fantastycznie! Moim zdaniem odcinek bardzo udany. Jeszcze tylko zdobędziemy parę w kolejnym odcinku skrzynek i będziemy już na dobrej drodze, wiecie, do zostania królem tej doliny. Chowaj głowę, Tadeusz. Dobra, nieważne. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.